Ile z Was ma coś takiego? Takie poczucie, że stoję w miejscu. Tyle robię, tyle wysiłku mi to kosztuje, jestem tym zmęczona, a niewiele się zmienia. Robienie, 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 to mówi moja mama tak pięknie, rzeźbienie w gównie. Kupa będzie zawsze kupą, no możemy w niej wyrzeźbić najpiękniejsze rzeźby, ale to dalej będzie kupa. Więc my zamiast spuścić wodę i zamiast domknąć tam, no to się bawimy w tym, co mamy, bo to jest takie namacalne, to już jest. To jest to słynne hasło, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. To jest nieprawda. To przekonanie, to przysłowie, ono utrzymuje nas w starym, sprawia, że nie domykamy, nie zamykamy starego i tak pilnujemy tego wróbla, że w ogóle gołąb się robi dla nas niedostępny. I później nie jesteśmy zadowolone z tego wróbla, bo wiemy gdzieś w środku, dusza nam mówi, że ten gołąb jest dla nas, że to tam chcemy być, że to tamto chcemy robić, że to z tamtymi ludźmi, z tamtym mężczyzną, w tamtym miejscu, w tamtej pracy.